Gość specjalny dzisiaj koncert wierszy i piosenek lirycznych Marleny Zynger. Marlena jest z nami, witam cię serdecznie, dzień dobry. I tak naprawdę moja rola tutaj w tym momencie się już kończy i Marlena pięknie zaprosi Państwa na to, co dziać się będzie tu na tej scenie już za moment.
Dzień dobry Państwu. Jest mi niezmiernie miło zaprosić na koncert moich wierszy tutaj właśnie, w moim ukochanym Krakowie. Choć z Krakowem oprócz tego, że jest tam miłość, mam nadzieję odwzajemniona, nic mnie nie łączy. Bardzo się cieszę, że tutaj dzisiaj jestem i mogłam przywieźć ze sobą swoje wiersze, na których wysłuchanie bardzo serdecznie zapraszam.
Tak bardzo pragnę, ażebyś mnie przytulił i aby twoje dłonie wzięły moje dłonie, by głos twój nigdy nie zamierał, a oczy zawsze śmiały się do mnie.
Do, przepraszam, do poezji Marleny Zynger e, właściwie osiemdziesiąt pięć procent muzyki napisała właśnie e, Dominika Świątek i ona jest e, kompozytorką tej muzyki, więc e, jej się należą jakby też e, podziękowania.
No dziękuję Ci za, za te słowa uznania.
Dziękujemy. <laughs>
Ja bardzo się cieszę, z Marleną już kilka lat współpracujemy. No i muszę przyznać, że ta współpraca się rozwija yy, i idzie w dobrym kierunku.
Teraz muszę tu wyjeżdżać.
Naprawdę przeżyłyśmy dużo różnych takich yy, no, burz, wzlotów, upadków, ale jest już coraz lepiej. Naprawdę i myślę, że to, co dzisiaj pokazaliśmy, to już jest no, ta naprawdę prosta droga do, do osiągnięcia idealnego kształtu tego całego naszego koncertu.
Często pukałam w różne drzwi. Wielu otwierało, nigdy ty. Miałam od nich jabłka i banany twe. Oczy twoje, dłonie, usta, ciebie nie. Ciebie nie. Nigdy już. Choćby łazienki tuliły wonią pąków róż, choćby zagrzmiało szumem liści starych drzew, choćby kamienie odezwały się in spe, choćby czar wspomnień trąbą przyszedł Agrykole, z fabolą pędu in extenso ruszył w tan. Ogarnął grupkę gdzieś idących młodych dam i zaróżowił chwilę ich policzki, zmienił chłodne ich spojrzenia w marzenia bez ram. Ciebie nie.
Kraków chyba, chyba nawet już nie musimy się między sobą porozumiewać na ten temat, po prostu wiadomo, że Kraków to jest, no niestety, jest to wyjątkowe miasto.
Na szczęście jest to wyjątkowe miasto, bo no, nasze nieszczęście, tak.
Niestety dla nas, bo w nim nie mieszkamy, ale, ale tak, ale, ale przyjeżdżając zawsze myślę jest takie, no, no coś, coś dodatkowego, prawda?
Znaczy tak, zawsze jak jest informacja jakaś, że jedziemy na koncert do Krakowa, to od razu rzeczywiście naprawdę autentyczna radość się pojawia.
Tak.
Tak.
Zatańczyć z panem chciałabym to jedno tango, dusz bliskość tańcem będzie moim pośród chmur. W czerwonej sukni podniebne tango, niewielki rubin w koronie z szarych piór. Krapowa laka rozetnie błękit, cynober ochrze pod rozświetloną dłoń. Pan spojrzy na mnie, a wzrok przeniknie źrenic moich czerń, by spocząć w umbrze i zmienić ją o ton. Wśród nadwiślańskich weridianów ultramaryny nurt i sieny splotą biel, kibic swą złożę na ramieniu Pana, w duecie ze strachem krzyknie świerszcz. Kruki ze skarpy uniosą czarne włosy, nad Łazienkami i Puławską przejdzie cień. Przy boku Pana śnić będzie światło, we łzach wzruszenia rozszczepi się. Ciemność zapadnie, lecz barwy nie ustaną. Księżyc w ukłonie odda tytanową biel. W nocnej ekspresji królować będzie szkarłat, berłem mu werniks.
Kraków jest moim ukochanym miastem i zawsze chciałam zdobyć serce krakowian. I mam nadzieję, że te wiersze, które przywiozłam dzisiaj na koncert, okażą się na tyle interesujące i pełne emocji, że zdobędę sympatię tego miasta.
Zaśniesz, mój drogi, snem Eurypidesa i spotkasz kurtyzanę o mojej twarzy, a imieniu Lais, i będziesz zaskoczony jej zuchwalstwem, jej rozumieniem cum grano salis, chęcią życia i grą. Lecz nie wzgardzisz nią, nie potępisz, zrozumiesz. Raz, dwa, trzy, na trzy zaśniesz snem Eutydemosa, ale nie porzucisz swojej Tajs, dla studiów nie zostawisz cum multis alis. Na cztery zastanowisz się, kochany Peryklesie, co uczyniłeś swojej Aspazji Dając jej prawo i moc doskonalenia się i umierając potem. Rozbudź się! Cztery, trzy, dwa, jeden. Gasną świece. Ja duchem odlecę. Szczęśliwa.